Słuchaj, a jak to jest z tym podziałem sił, jeśli chodzi o sieci, które pomagają youtuberom zarabiać? Bo ja zauważam, ale może jestem w błędzie, jakąś olbrzymią dysproporcję między tym, co na rynku zrobił LifeTube i reszta. Znaczy się, mam wrażenie, że wszyscy znani, popularni są w LifeTubie, a reszta jest poza.
Tak.
Znaczy się, ty też jesteś w LifeTubie, prawda?
<clears throat> No tak.
To jak im się to udało? Jak się im udało wyciągnąć ciebie? Nie wiem, czy byłeś wcześniej w jakiejś sieci, w Agorze.
W Agorze, w Aja.
Czy zachęcić do tego, żeby z nimi współpracować?
Bo wcześniej myśmy zostali w LS-ie, jeszcze robiąc LS-a, zostaliśmy wprowadzeni do Agory przez chłopaków z Matura to Bzdura, bo oni byli wtedy partnerami YouTube'a. My w ogóle, tak szczerze mówiąc, nie wiedzieliśmy, co to znaczy partnerstwo jeszcze wtedy, bo to było, nie wiem, miesiąc po starcie, 2 miesiące po starcie, to jest takie, wiesz, skrawkowe informacje, więc poszliśmy do Agory, żeby nagle zacząć zarabiać z samych filmików. Okazywało się, że wtedy Agora miała takie po macoszemu po prostu podejście do tego, że po prostu tak naprawdę oni się zajmowali rozliczaniem pieniędzy z Google'a i wypłacaniem ich na koniec miesiąca. I to często była też słaba stawka, w sensie ona była po prostu kiepsko rozliczona z nami. No, bo tam jest 100% wpływu z reklam, część bierze właśnie MCN, czyli ta sieć partnerska, część bierze twórca, więc no, zależnie od tego, jaki był podział, nie pamiętam, jaki mieliśmy w Agorze, ale na pewno gorszy niż ten, który teraz w LifeTubie. Więc to było po prostu po macoszemu rozwiązywane. Ludzie tam nie wiem, czy góra powiedziała, że nie wierzy jeszcze w YouTube'a, wiesz, róbmy to róbmy, ale nie przejmujmy się tym za bardzo. Aż w pewnym momencie przyszedł Radek z Basią Sołtysińską, którzy stwierdzili, że bardzo dobrze stwierdzili, bo to była świetna decyzja biznesowa, że po prostu zrobią własny MCN, żeby nie być w Agorze, żeby nie być gdzieś tam. I założyli sieć taką, która nie tylko rozlicza wpływy z reklam, czyli kontaktuje się z Googlem. Na przykład twórca może zasygnalizować, jeżeli ktoś robi rzadko odcinek, co tydzień, co dwa, może zasygnalizować, że ok, za 2 tygodnie mój odcinek będzie nawiązywał do golenia gdzieś tam. To wtedy oni mogą powiedzieć Google'owi, słuchajcie, będzie odcinek, który jest na tym kanale, on zwykle ma tyle wyświetleń, tam można wrzucić partię reklam Gillette'a czy Wilkinsona czy kogokolwiek, więc to już jest lepszy revenue nawet tych zwykłych reklam, no nie? Nie żadna kampania, nie żaden deal, tylko po prostu samo to płynie, więc już takie rzeczy są ważne. Po drugie, LifeTube się zajmuje aktywnie szukaniem właśnie partnerów do różnych akcji.
Zajmuje się w ogóle zagospodarowaniem, wiesz, krosowaniem się tych twórców, gdzieś tam pomaga. No i teraz oferuje już wsparcie techniczne, że jest człowiek, który może pomóc przy montażu, czy można mu coś oddać.
Widziałem też, że szukają kolejnych osób z takimi skillami.
Tak, tam bardzo dużo osób pracuje już w LifeTube, więc nie wiem ile.
Wiesz ile?
Nie wiem ile, ale jest tam, no ja tam parę razy czasem tam bywam u nich w biurze i no jest tam ładna grupa ludzi, bo fajnie to się zaczyna kształtować, w sensie LifeTube ma coś takiego, że są dwa kręgi jakby zagospodarowania twórców.
Ciekawy jestem, jak to.
Jest LifeTube bodaj Premium, to się tak <laughs> nazywa, i tam jest mniejsza grupa twórców, tych bardziej znanych, którzy są...
Ty jesteś w premium?
No tak. <laughs> Tak. Tylko nie wiem, czy to się nazywa Premium, więc ja nie chcę dać...
VIP.
<laughs> Gold. LifeTube Gold. I jest grupa wszystkich twórców, którzy mają po prostu mniejsze kanały na YouTubie, ale oni też tam są. Po prostu to jest kwestia, no umówmy, to ma sens. No. Jeżeli chcesz być w LifeTubie, zaczynasz, masz już tam parę tysięcy subskrybentów, to wchodzisz do podstawowej grupy twórców. Potem, jeżeli nagle się okazuje, że jesteś bardzo popularny, wszystko ci skacze w górę, no to przeskakujesz do premium, więc to jakby ma sens, no bo też reklamodawcom się oferuje innych twórców zależnie od budżetu. No to po prostu bardzo ułatwia pracę. Jeżeli ktoś przychodzi i mówi, że ma budżet, nie wiem, za powiedzmy 1000 złotych, no to raczej nie wyśle się maila z taką ofertą do abstrachujów, no bo oni biorą dwa, no oni po prostu biorą dwa.
Biorą trochę więcej. Teraz.
<laughs> 2500, no. Ale netto, netto.
Słuchaj, a powiedz mi, bo na YouTubie jest też wielu młodych twórców, <laughs> którzy, bo tak, umówmy się, nie takich o połowę młodszych generalnie.
Mhm. Ja jestem młody, ja jeszcze nie mam 30 lat. O fuck, <laughs> zaczyna się, no.
No.
Są.
Wiesz, o co chcę zapytać?
Nie.
<laughs> A o tych, którzy, wiesz, budują swoje zasięgi na jakimś takim idiotycznych, debilnych zachowaniach w stylu, wiesz, klną od początku do końca. Ja pytam o to, bo myśmy o tym pisali na Antywebie.
A.
Mnie to wyjątkowo irytuje.
Tak, widziałem ten artykuł. Mhm.
I też widzę, że wielu z tych ludzi jakby ma tak dużą grupę fanów takich młodych, że oni praktycznie ich wychowują.
Mhm.
Jak widzę, że wiesz, 15-latek wychowuje 10-latków, że on jest dla nich jakimś bohaterem, to mi przed oczami staje jakieś takie widmo takiej sekty, że kiedyś może dojść do sytuacji, w której coś się skończy tragicznie, kiedy ktoś się na kogoś obrazi, kiedy ktoś komuś powie coś złego, czy ktoś komuś da po mordzie, bo ja widzę takie cechy fanatyzmu wśród tych młodych ludzi, którzy oglądają innego młodego człowieka, piszczą na jego widok, rzucają mu się, wiesz, chcą go dotknąć.
Tak. Ale popatrz, ale jeżeli... Bo to nie jest problem, wydaje mi się, to nie jest problem po stronie twórcy, Tylko to jest problem po stronie młodzieży jednak. Dlaczego? Bo jeżeli weźmiemy na przykład Justina Biebera, jeżeli weźmiemy jakąś inną One Direction, no nie? Czyli jakieś zespoły, które są mega popularne wśród młodzieży, to przecież tam też są wariactwa. Justin Bieber, wiesz, pali trawkę, dziara się, przeklina, pluje z okna, no wiesz, jakby multum różnych rzeczy miał i też ma potężną grupę wyznawców, którzy mówią, o super, on tak zrobił, to ja też tak będę robił, bo to jest great, no nie? Więc nie jesteśmy w stanie powiedzieć, że youtuberzy wychowują źle młodzież, bo cały świat ich źle wychowuje. No przecież po wpisaniu seks w Google, no to też ci wszystko wyskoczy i to jest raczej kwestia...
Ale ja nie widziałem, nie pamiętam sytuacji, a trochę lat mam, nawet więcej niż ty. Nie pamiętam sytuacji, w której autorytetem dla dziesięciolatka byłby piętnastolatek. Jeśli kojarzysz coś takiego,
Jak to nie? Jak to nie? A jak wyjdziesz na podwórko i miałeś starszego kolegę na podwórku, co ma 15 lat i on już palił fajki i był twoim autorytetem? No co ty? Właśnie to jest dokładnie to. To jest dokładnie kumpel...
ale nie w takich ilościach, nie w takich ilościach.
No nie, no tak, no wtedy był jeden 15-latek, tak.
No przecież to on był, wiesz, moim, zapatrzony byłem na jakiegoś starszego brata czy kogoś, ale nie było 500 tysięcy osób, które jest zapatrzonych w gościa, który siedzi przed monitorem i gada głupoty.
Tak. No to jest dokładnie to samo, bo teraz nie masz brata, teraz masz, wiesz... No ale to jest... To teraz mówisz tylko o skali, ale nie mówisz o zjawisku. Bo ja się zgadzam z tym, że skala jest inna, ale zjawisko jest dokładnie takie samo. Jak wcześniej miałeś kumpla, czy tam twój brat miał starszego kolegę, który gdzieś tam, wiesz, potrafi już kupić jakiegoś świerszczyka w kiosku ruchu, więc on był w ogóle bogiem i gdzieś tam otworzył tą szafkę i ci pokazał przez chwilę. To było dokładnie to samo, no nie wiesz, nagle zobaczyłeś coś zakazanego, bo ci kolega pokazał. To jest dokładnie to samo, tylko że na YouTubie.
Tylko że skala jest inna, ale zjawisko też jest inne.
Bo teraz dzieci mniej wychodzą na zewnątrz.
Nie piszczałem na jego widok, wiesz.
No ale się cieszyłeś wewnątrz.
Nie...
<laughs>
<laughs> Jak wiedziałem, że jest jakiś nygus na osiedlu obok i jest popularny, nie biegłem do niego z autografem, kurde.
Nie biegłeś do niego z autografem.
To jest niesamowite.
Ale z tymi autografami to jest zabawna rzecz. Bo to jest też cała kultura, wiesz, to jest cała kultura podchodzenia do kogoś teraz, która jest... O, to akurat czuję jako, wiesz, tam prawie 30-latek, że jak zaczynaliśmy robić LS-a i były pierwsze lekkostronnicze piwa, tam przyszło na pierwsze 60 osób, na drugie 150, na trzecie 300, to jeszcze na tych pierwszych spotkaniach byliśmy w stanie porozmawiać sobie z ludźmi. Wiesz, gdzieś tam pogadać, wymienić się. To był 2011 rok, więc telefony też były trochę inne. I wiesz, i wiele osób chciało zdjęcie wspólne. Znaczy, jeżeli chcieli, to było takie ogólne zdjęcie. Wiesz, zróbmy sobie zdjęcie, żebyśmy wszyscy mieli, pójdzie na Face'a i będzie fajnie. A teraz te spotkania wyglądają tak, że podchodzi do ciebie bardzo często, nie mówię, że tak jest zawsze, ale bardzo często podchodzi do ciebie totalnie milczące dziecko albo nastolatek, znaczy nastolatek, tam powiedzmy 15-17-latek, mówi cześć, chciałem sobie zrobić zdjęcie, robi sobie zdjęcie, idzie dalej. Wiesz, nawet jeżeli mógłby, bo mówię nawet o sytuacji na ulicy gdzieś tam, że wiesz, gdzieś tam widzimy się, Nawet jeżeli mógłby, nawet miałby jakieś pytanie, które mógłby zadać, czy wiesz, czy pogadać przez 5 sekund, co tam, gdzie idziesz. Jest takie, wiesz, takie wyciszenie, wycofanie, tylko zróbmy sobie zdjęcie, dobra, ja spadam w ogóle.
Jesteś jak taka ekskluzywna bryka, z którą sobie ludzie na targach fotki robią i idą dalej.
Straszne. Wiesz, a ja bym nie chciał, żeby tak było jednak, żeby się dało przez sekundę chociaż porozmawiać. Jasne, że nie zawsze się da, no bo ktoś się spieszy, gdzieś tam nie ma czasu, czy nagle masz 20 osób, które też czekają, żeby sobie zrobić zdjęcie. Ale jednak ten kontakt się stał taki bardzo, zróbmy sobie tylko zdjęcie, dobra, nara. A fajne było jeszcze tylko jedną rzecz powiem odnośnie zdjęć, bo jak ważne są te zdjęcia, myślę, że możesz sobie nie zdawać z tego sprawy. Jak podpisywaliśmy książkę naszą w różnych miastach Polski, no to przychodziły, tam zawsze kilkaset osób było i było bardzo fajnie. My wiedzieliśmy, że będziemy się musieli sprężać, żeby każdemu podpisać książkę, żeby z każdym sobie zrobić zdjęcie. Więc zawsze zamykaliśmy galerię, bo często mieliśmy spotkania w galeriach handlowych, gdzieś tam właśnie w księgarniach, w galeriach. Więc zawsze byliśmy do 22, po prostu równo z kluczem wychodziliśmy. I były osoby, które były gdzieś tam w kolejce, podchodziły do nas, podpisywaliśmy książkę, robiliśmy sobie selfie, one odchodziły gdzieś tam, bo to wszystko ogarniali ochroniarze, żeby tam się nie było jakichś nieprzyjemnych sytuacji. Patrzyłem na swój telefon i okazało się, że selfie jest na przykład rozmyte. Albo nie wyszło. Szły na koniec kolejki, czekały do końca i robiliśmy jeszcze raz zdjęcie. Bam. I to nie jest jedna, dwie osoby. Takich osób było trochę. Więc to nie jest taka, wiesz...
A słuchaj, a mówiąc o gwiazdach, kto najbardziej gwiazdorzy na YouTubie polskim?
Gwiazdorzy?
Przecież wiesz, co to znaczy. <laughs> Rozumiem trudność tego pytania.
Nie no, myślę. Nie, zastanawiam się, bo wiesz co, u wszystkich się zmieniło bardzo mocno. U tych największych, których ja znam osobiście. Tak jak na przykład, i to zupełnie szczerze, bo znam się choćby z abstrahujami i od kiedy się przeprowadziłem, to się tam czasem spotykamy. Oni sami o tym mówią, że wiesz, jak zaczęli, to było takie, wiesz, wow, nie, wiesz, pu, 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 super czat i w ogóle high life. Ale w pewnym momencie oni teraz bardzo mocno dojrzeli, nie tak wiekiem, bo to ledwie perspektywa roku, ale po prostu biznesowo. Otworzyli klub, wiesz, mają ciuchy w Złotych Tarasach, swoje stoisko, prowadzą biznes. I z tego ich takiego gwiazdorzenia, do którego myślę, że przyznaliby się bez problemu, oni się bardzo zmienili. Po prostu, wiesz, robią teraz biznes, spotykają się z fanami, robią tak, żeby wszyscy byli zadowoleni i przestali tak w tym takim właśnie negatywnym ujęciu gwiazdożyć. I wydaje mi się, że większość ludzi tak ma, że nie gwiazdorzy. Ja też nie za bardzo jestem w stanie powiedzieć o innych, bo nie widziałem zbyt wielu spotkań, wiesz, innych twórców z fanami, bo to zwykle na takiej sytuacji widać, czy ktoś gwiazdorzy, czy nie.
No, rozumiem.
Wiesz, jeżeli ktoś krzyczy, wiesz, i tak dalej, to może gdzieś bym to... Ale nie, Abstrachuje się zmienili, Wardęga się zmienił, więc Dorośli po prostu, no.
Ostatnie pytanie.
Okej.
Trzy kanały jakieś takie, które mógłbyś polecić, które oczywiście nie są z tych takich najbardziej popularnych.
Cholera, no ja na pewno Masochista. Na pewno, nie wiem, czy słyszałeś o Masochiście. Masochista to jest Bartek ma na imię, ale tam w internecie się tytułuje jako Mieciu Mietczyński i on recenzuje najgorsze polskie filmy, które kiedykolwiek powstały. Genialne recenzje i teraz jeszcze zaczął recenzować lektury szkolne.
Dobra, to jeden.
To jest jeden na pewno, Mieciu. Fuck, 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 myślę, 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 myślę. Włodka polecę, bo to też Włodek zaczyna i na pewno warto zobaczyć, a nie wszyscy o nim słyszeli.
Dobra.
Nie wiem, dwa. Nie mam pomysłu na trzeci. Nie mam pomysłu na trzeci.
Trzeci twój.
Trzeci mój, niech będzie. <laughs>
Dobra. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Karolu, to pierwsze tradycyjne pytanie. Gdzie jest Włodek?
O! Włodek jest w Krakowie, bo tam został i tam mieszka, cholera jasna, no. Bo przypomnę, widzimy się na Ursynowie w Warszawie.
Tak.
Piękny dojazd. Przejechałem po jakichś 500 progach zwalniających, żebym przypadkiem kogoś nie przejechał.